Jak obiecałem, zapraszam teraz na otwieranie folii z każdych e, z książek z filmem. To więc zaczynamy. Pierwszy film jest to Macbeth. Jest Michael Fassbender i Marion Cotillard. Wirtualny Majstersztyk, Anna Talarska z onet kropka p l. Macbeth dwa tysiące piętnastego roku. Dzieło nie tylko siłą języka, ale obrazów. Paweł Mossakowski z Gazety Wyborczej. Krwawy dramat o żądzy władzy. Zdzisław Pietrasik, Polityka. Jest to film dystrybucji Best Film. I ta płyta kosztowała cztery złote. No to na szybko otworzę. <clears throat> Dobra, już otwierałem. O, folia, folia spadła. Dobra. I tak wygląda książka. Na szybko. Na szybko. Otwieram. To jest płyta. Następna płyta za cztery złote jest to y, Ziemia obiecana Andrzeja Wajdy. Jest to film po rekonstrukcji cyfrowej. Hmm. Oj, przepraszam. O, już. Też na szybko pokażę. Hmm. Andrzej Wajda już zmarł dziewiątego października poprzedniego roku. To jest film rekonstrukcji cyfrowej. Nie wiem, ile trwał. I to są te płyty za cztery złote. A jeszcze pokazałem płytę, dobra. Teraz po złotówce filmy Wkręceni dwa. Komedia Piotra Wereśniaka. To są aktorzy, nie będę ich czytał, bo są po polsku.
Zabawny, seksowny, przewrotny, nawet się nie zorientuje się, kiedy i was wkręci to. Aleksander e, Rogoziński z Party. Dobra. O, misie. <laughs> To jest płyta. Następna jest to Więzy krwi z Clive Owenem, Billy Crudup, Marion Cotillard, Mila Kunis, Sol Caldana, Matthias Sean, Schoenaerts oraz James Caan. Są kobiety, dla których łamie się wszystkie zasady. Świetnie zrealizowany, dynamiczny thriller sensacyjny, mówi Wiktor Gardowski z Polityka. Poczujesz na skórze pulsującą sensację Inside Movie. Wybuchowe ulice pościgi na ekranie wyglądają jeszcze bardziej zjawiskowo niż w rzeczywistości. To list miłosny dedykowany latom siedemdziesiątym Twitch Film. To jest płyta. Następna płyta jest to Zakochani w Rzymie. Woody Allen, Alec Baldwin, Roberto Benigni, Penelope Cruz, Judy Davis, Jesse Eisenberg, Greta Gerwig i Ellen Page. To jest ucięte. A, ten Rzym błyszczy. Chris Packham, The Village Voice. Zwariowana, sarkastycznie uszczypliwa i rubasznie zmysłowa zabawa. Richard Brody, The New Yorker. Ach.
Jak słyszycie, to wieje bardzo mocniej na dworzu, ma, jest bardzo mocny wiatr. A, i tu jest historia filmów Woody'ego Allena. Chciałbym jeszcze kupić Blue Justin kiedyś. Dobra. Tutaj mamy Druhny. Film producentów Wpadki i czterdziestoletniego prawiczka. Kac Vegas na obcasach. O! Tutaj są trzy krytyki, nie będę ich czytał. I jedynie będę czytał na okładkach. I tu jest Sęp z takimi aktorami polskimi. Mogę obiecać, że każda rola w tym filmie będzie zagrana na nie bójmy się, nie bójmy się wielkich słów w hollywoodzkim poziomie. Daniel Olbrychski. Sęp jest dla wszystkich lubiących dobre filmy, dla lubiących dobrą rozrywkę kinie. Anna Przybylska, która już niestety nie żyje. A takiego filmu jeszcze w Polsce nie było. Przynajmniej ja takiego filmu jeszcze nie widziałem. Przy Przemysław Sadowski. Sęp opowiada o najważniejszych rzeczach o życiu, miłości, śmierci. Bardzo mi się ten film podoba. To Andrzej Grabowski.
Hmm. I ostatnia płyta jest to dokument Bomba, która wstrząsnęła światem. O historii bomby atomowej opowiada jej współtwórca, uczestnik projektu Manhattan, Roy Glauber. Dobrze. No, Nowy Meksyk, pustynia w okolicach Alamogordo. To nad nią szesnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rozbłysła pierwsza bomba atomowa. Tu są historie bomb. Jak wiecie, ta historia. Tu jest płyta. No i to były wszystkie książki z filmem i wszystkie filmy, które dostałem. Przepraszam za ten dźwięk z Windowsa. <laughs> Dobrze, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.